Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Milówka, Milówki, Kamesznicy, Lalik, Szarego i Nieledwi. siódmego kwietnia odbędą się wybory samorządowe. To prawdziwe święto demokracji. My również weźmiemy w nich udział. Zarejestrowaliśmy Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Dom, który wystawi kandydatów na radnych. Dziękuję mojemu komitetowi też za wsparcie mojej kandydatury na wójta gminy Milówka. Powołaliśmy ten komitet w celu reprezentowania interesów mieszkańców gminy Milówka. Będziemy starać się, jeżeli będzie nam to dane, jak najlepiej dbać o te interesy, przyczyniać się do tego, by Państwa sprawy były załatwiane w sposób jak najlepszy. Dbać o rozwój gminy Milówka, rozwój turystyczny i taki, który sprawia, że żyje się tu jak najlepiej, a także, że mamy zaoferować coś przybywającym tutaj turystom. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału w wyborach i do głosowania na Komitet Wyborczy Wyborców Nasz Dom oraz na moją kandydaturę jako wójta gminy Milówka. Ja nazywam się Piotr Motyka. Wszystkiego najlepszego dla Państwa, dla wszystkich mieszkańców gminy Milówka. Niech Bóg szczęści całej naszej gminie.